Zapaliła się gwiazda podniebna na wschodzie i rozbrzmiała radosna nowina, że ubogiej stajence Bóg nam się narodził, mały Jezu, najświętsze dziecino.
Spokój spłynie na ziemi, cisza niech zagości dzisiaj nam w sercu każdego stworzenia, bo narodził się wreszcie Bóg wielkiej miłości, Bóg dobroci i Bóg przebaczenia.
Niech więc każdy pośpieszy wśród cichą i świętą, by złożyć pokłon przeczystej Panience i uściskać pokornie Jezuska Nużęta w tej ubogiej, dalekiej stajence. Niech trąbi złoty róg na cztery świata stron, że się narodził Bóg. Niech leci wieść lata za góry i za morza, przyszła na świat dziecina Boża.
O syneczku najmilszy, spośród ludzi najwierniejszy, tylko tu mi nie płacz, proszę, bo żalu nie zniosę. Czemu w ludziach brak litości? To przysparza mi żałości. Śpij, mój synku, śpij, dzieciątko, pośród ludzi niebożonko. Że Jezu, Moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a ty ją matulu z płaczu utulaj.
Rety, rety, co się dzieje? Wielkie tłumy idą drogą. Gwiazda płonie nad Betlejem, nad stajenką tą ubogą. Idą tłumy niezliczone, nie ma końca ni początku. Idą tutaj oddać pokłon, złożyć hołd Dzieciątku.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Dzieciątko Boże, my Cię czekali, do Ciebie co dzień myśmy wzdychali, a Ty się zjawił w takiej osobie, w stajence lichej na sianku w żłobie. Nie ma godnego dla Ciebie powicia, ani ciepłego nie masz okrycia, więc pozwól Boże, biedny pastuszek oddać dla Ciebie ciepły kożuszek.
Panienko Najświętsza, przynieśliśmy, cośmy mieli, nasze skromne polskie dary, z naszych chat i pól ofiary. To, co dajem, przydać się może, osełeczka masła dla dzieciny Bożej.
A to masło, chlebek czarny z naszej lichej ziemi, abyś nigdy nie był głodny pomiędzy swoimi. Ja daję garnuszek śmietany i koszyczek jabłek
Wszystkie wasze dary przydadzą się w potrzebie, a boska dziecina nie zapomni w niebie. Z wdzięcznością przyjmuję wasze wszystkie dary, jak najpiękniejsze, najmilsze ofiary. Czcijcie Pana swego, wasze polskie łony, kochajcie wasz kraj ukochany. Dobrej czy złej doli, Bogu zawsze wierni i dla biednych ludzi bądźcie miłosierni.
Dziękujemy Przeczystej Panience i Tobie, Józefie Święty, za przyjęcie nas biednych w tej stajence.
Do ciebie, królu maleńki, trzej królowie jadą, swoje cenne dary wiozą, u nóg twoich kładą. Trzej przybysze monarchowie przed członkiem klękają i ze szczerego serca dary ci składają.
O Panie Królu nad króle, przyjmij nasze ziemskie dary. Z dalekiego kraju wieziemy ofiary. Gwiazda nas prowadziła, pod próg swojej szopy. Składam mirę razem ze sercem pod Twoje małe stopy.
Dziś Król się narodził w palestyńskiej ziemi. Wszystkie księgi zapisane, ale tego nic nie wiemy. Więc przyniosłem służbę z karawaną i kadzidłem niosę ofiarować przed Tobą.
Moje garbate wielbłądy szły przez pustynię. Gwiazda drogę wskazywała, chwała Twa nie zginie. Przyjmij, Panie, dziecię drogie złoto i korony, Tyś jest królem wszego świata, przyjmij me pokłony.
Panie Jezu, już jest nasze małe serca Tobie oddajemy. Oddajemy Tobie na piękne mieszkanie, by Ci dobrze było u nas i święty Panie.
Aby wszystkie dzieci Cię kochały, boś Ty się narodził,
Dla nas, Jezu mały, do Ciebie, Jezu, rączki podnoszę. O zdrowie dla mamy i taty proszę. I proszę także, niech mnie od złego na każdym kroku anioł ostrzega. Strzeż nas od głodu, chorób i wojny. Niech wszystkie dzieci żyją spokojnie. A teraz żegnać grzecznie do domu wrócić musimy. Zostanie z Józefem i matką, a my najpierw zanucimy.
Wszyscy śpiewamy.
Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrych myśli, wspieraj jej siłę siłą. To na siła jedność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Dziękuję Wam bardzo, mała armio Marii Namen. Dziękuję również rodzicom, dziękuję tym wszystkim, którzy pomogli mi w organizacji tego przedstawienia, w dekoracji. Bardzo serdecznie dziękuję. Nic tak nie utwierdzi w dzieciach tego wszystkiego, tej idei, tego święta Bożego Narodzenia, jak oni sami to przeżyją. Serdecznie Wam naprawdę dziękuję i ode mnie macie jako podziękowanie. Proszę bardzo.
Więc kochane dzieci, bardzo Wam wszystkim serdecznie gratuluję, bo naprawdę prace są super. Chodzi o to, że muszę być osobą dla niektórych bardzo dobrą, a dla niektórych bardzo niedobrą, bo <laughs> muszę powiedzieć, kto wygrał pierwsze nagrody, czyli jednocześnie kto nie wygrał tych nagród też. Co jest piękne, że każde dziecko otrzyma dzisiaj nagrodę. Każde dziecko, które pracę dostarczyło, otrzyma nagrodę za udział i dyplom oczywiście. No ale są trzy nagrody specjalne dla pierwszych trzech miejsc. A zatem nagroda wygląda mniej więcej tak, że jest jakaś książka. Tutaj jest zazwyczaj o jakimś świętym, na przykład za pierwsze miejsce jest Paulina Jaricot, taka święta. Za drugie miejsce jest święty Karol Acutis, a za trzecie miejsce jest kto? Oczywiście Jan Paweł II. No i oprócz różnych jeszcze innych fajnych rzeczy, różnych słodyczy, jest także Gutschein do, jak to jest, Smyths Toys. To jest sklep z zabawkami, tak? Więc w zależności od tego, które miejsce, tym ten Gutschein jest większy. Więc jak trzecie miejsce w konkursie plastycznym otrzymuje Mateo Przepióra. Zapraszamy, Mateo, ciebie na scenę. Serdecznie gratulujemy, Mateo. Uwaga, drugie miejsce w konkursie Betlejemska opowieść otrzymuje. Patrzę, wiem, kto to jest, ale nie wiem do końca, kto to jest i zawsze to jest dla mnie do końca niespodzianka. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale Nikodem Bartusik. A chodzi po prostu o to, że Nikodem ma brata bliźniaka Karola, którego ja ich nie potrafię nigdy rozpoznać jeszcze. Pytanie, czy to znaczy, że pierwsze miejsce dostanie brat bliźniak, czy ktoś inny? A oto jest pytanie. Uwaga, pierwsze miejsce w konkursie Betlejemska opowieść otrzymuje, uwaga, a jednak to nie będzie chłopak, Zuzanna Stec. A tam jest Zuzanna Stec. Gratulujemy bardzo serdecznie. Naprawdę super robota.
Dobrze, i teraz chciałbym rozdać dyplomy wszystkim innym dzieciom za uczestnictwo. Dyplom za udział w konkursie Betlejemska Opowieść Piotr Liszka. Zapraszamy. Teraz zapraszamy jego brata Tomasa Liszkę, albo Tomka. Gdzie jest Tomek? Tomek, gratuluję Ci serdecznie. Proszę bardzo, Twój dyplom i Twoja nagroda. No i podejrzewam pracę Emilia Liszka, która miała teraz jakoś urodziny, prawda? Dzisiaj była msza za Emilkę. Emilka, serdecznie Ci gratuluję. Proszę bardzo. No i teraz brat bliźniak. Zapraszamy Karola Bartusika. Karol, gratuluję Ci serdecznie. Super jesteś super. Teraz zapraszamy Klemensa Bandurę. Czy jest Klemens? A jest Klemens, proszę bardzo. Klemens, gratuluję Ci serdecznie. Klemens ma 6 lat, słuchajcie, serdecznie gratulujemy Ci. Super praca była. Zapraszamy Madzię, Magdalena Kruczek. Madzia też nasz wierny aniołek. Gratuluję Ci. I dla Ciebie jest nagroda. Super. Jest Natalka Wierzbiak. Natalię zapraszamy serdecznie. Natalia, gratuluję. Super praca, proszę bardzo. I dla Ciebie jest nagroda. Czy kto tutaj jest? Tak jest, Dawid Wierzbiak. Gdzie jest Dawid? Dawid, Tobie też serdecznie gratuluję. Proszę bardzo. Zapraszamy Oliwkę Stec. Oliwia, z tego co wiem, ostatnie dwa konkursy wygrała. Gratuluję Ci serdecznie. No tym razem nie wygrałaś, ale twoja praca też była naprawdę super, bo widziałem, pamiętam. Ale komisja tak zdecydowała.
I tutaj Emilia Kiner, która, ja die Emilia, ich bitte vielleicht den Vater, herzlich gratuliere für Emilia. Ja? So, das ist eine Urkunde und das ist für Sie. Ja. Emilia niestety okazało się, że zachorowała, więc nie mogła osobiście przyjść odebrać. A i tu jest nagroda bardzo ciekawa, bo Aleksander Florek, słuchajcie. Aleksander, gdzie jest Aleksander? Zapraszam Aleksandra. Bardzo ciekawa nagroda. Proszę bardzo. Bo Aleksander, słuchajcie, udało mu się w ostatniej chwili dowieść pracę. Kiedy ogłaszaliśmy, że przedłużamy termin oddania prac do czwartku, do 17, Aleksander pojawił się w czwartek o 17. Więc ja myślę, że to jest czas, żebyśmy trochę może pośpiewali kolęd. Więc kto chce, tego zapraszam do śpiewania. Macie tutaj księdza DJ-a teraz. Anioł pasterzom mówił, Chrystus się wam narodził. Betlejem w nie bardzo dobrym mieście narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia. Chcąc się dowiedzieć tego, poselstwa wesołego, jeżeli do Betlejem skwapliwie znaleźli dziecię człowiek, Maryję z Józefem. Taki Pan chwały wielkiej uniżył się.